Kochani, ten przekaz będzie dla youtuberów i dla oglądających. Kochani, dobrze wiemy, że YouTube niesprawiedliwie nas trochę traktuje, a my jesteśmy youtuberami i powinniśmy w ramach wdzięczności dla tych, co nas oglądają i dają nam subskrypcję, chciałbym, żebyście podzielili moją tolerancję dla oglądającego. Każdy, kto daje mi subskrypcję, odpłacam się tym samym. To będzie logarytm taki, by każdy z nas zarobił. Dziękuję ślicznie i pozdrawiam wszystkich słonecznie oglądających i wszystkich youtuberów, którzy poświęcają swój czas, żeby zmienić coś w życiu lub coś przedstawić. Także jak jesteś youtuberem, ktoś ci dał subskrypcję, daj i jemu. A wszyscy będziemy na równi. Bo moim zdaniem 1000 subskrypcji, żeby cokolwiek zarobić, to jest trochę nie fair. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, moje konto zostało usunięte, bo zbyt dużo mówiłem o systemie polskim i zbyt dużo mówiłem o państwie Watykanu. Dlatego moje konto zostało usunięte. Nie było tam ani osób trzecich, nie było tam pokazywane, żebym się z kimś bił i nie było pokazywane, żebym komuś mienie niszczył. Ja po prostu mówiłem słowami, jakimi zostałem nauczony w polskim języku. Ja się z takich słów jak kurwa, czy spierdalaj, czy chuj ci w dupę, ja się z takich słów nie spowiadam. Więc jeśli takie słowa są uznane za wulgarne, to znaczy, że rządzi system państwa Watykanu, bo się z tego spowiadają. Dla mnie kurwa to jest morderca, taki człowiek bez serca. Dla mnie dziwka to jest osoba, która bierze za usługę taką wrażliwą, że tak powiem, pieniądze. Czyli dziwka to dla mnie taki płatny zabójca. Ja to tak rozumuję. Więc nikt mi nie będzie nakazywał. Dlatego w ramach wdzięczności Polacy, youtuberzy, odwdzięczmy się ludziom, którzy nas oglądają i dają nam subskrypcję, a nie tylko nagrywamy się dajcie suba, dajcie suba, dajcie suba, dajcie suba. Mi ludzie dają subskrypcję i ja od razu automatycznie odpłacam się im tym samym. Jakby to będzie taki logarytm jak u Elona Musk.
Podskakuje do góry akcja automatycznie, akcja jest kupywana. Spada, automatycznie jest sprzedawana. Na takiej zasadzie został utworzony logarytm. Więc ja jestem pomysłodawcą na tym, żeby każdy, kto wchodzi na YouTube'a, zarobił sobie pieniądze. Koniec dymania nas, że tak powiem, w głowę, no i tak dalej. Bóg Słońca, Król Księżyca, SarraS, Słońce Księżycowe, Stanisław. Buziaki. A tak przy okazji jeszcze, kochani, chciałbym dodać, że właśnie został mój drugi kanał usunięty przez księży. Zgłaszali mnie. Także kanał Terapia Boga Słońca i Księżyca został usunięty i SarraS Król Słońca również został usunięty. Więc teraz będzie Bóg Słońca. I bardzo bym prosił o pomoc, o subskrypcję, bo moje informacje ratują ludziom życie. Naprawdę. Dziękuję. Odwdzięczę się również subskrypcją. Im więcej subskrypcji ma się, to tym większą popularność się ma. Więcej jest wystawiane nagranie. Dziękuję.